Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Diabeuu i zapraszam was do oglądania kolejnego filmu na moim kanale. W tym filmie chciałem wam pokazać pewne love story, które wydarzyło się na naszym ostatnim live z Ark Survival Evolved. Historia ta opowiada o naszym bohaterze Skurbaku, który był nieszczęśliwie zakochany w ryczącej czterdziestce, ale niestety jego miłość została stłamszona przez jego starego ptasiora. Zapraszam do oglądania.
Akurat w niego. To that was... O, raptor! Najsik. Dobra. Naprawiamy łuk. I jabola bierzemy. Jabole też. Czterdziecho, nie! Czterdziestka! Stój, stój, stój. Moja rycząca czterdziecha, ona nie możesz tak... Ląduj, skarbie. O, she want to be mine. Ósemeczka, ósemeczka. Czterdziestunia. Chodź, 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 chodź. Nie spierdalaj, będę cię gonił, bo ty jesteś moją ryczącą czterdziestką, ja cię nie mogę zgubić. Kurwa, uciekła. Przez ciebie, kurwa, wszystko. Czterdziestka, no. Chodź. Fuck. Tu jest czterdziestka. Jak kocha, to wróci. <coughs> No też kurde. Gnidy najgorsze, diploki. Dildosy. Chodź tu. O! It's for you! To dla ciebie! Wróć, proszę, kocham cię! Chodź! Będę na tobie jeździł! Leci! Jednak kocha! Jednak nie! Proszę! Proszę, wróć! Chodź, kochanie! Płynę do ciebie! Jebać świat! Ważna jesteś ty. Chodź tu! Złączymy się w jedno! Będę na tobie latał. Leć na, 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 na ten, na ląd. Kochanie. Co za menda. Fuck. That's not it be not my favorite, but I do it for you. O, jesteś blisko! Chodź.
I'm not gonna cook it, but I'll order it from
Zanzibar.
And then I'm gonna love you completely. And then I'll fucking fuck you discreetly.
Chodź, chodź, chodź.
And then I'll fucking bone you completely. But then I'm gonna fuck
O, chodź, jesteś blisko!
Chodź tu! Ląduj! Ląduj! Ląduj, proszę! Pięknie! You're close! Jest! Słodka moja! O!
Who are you, my pretty fair maiden? Who are you, my honey? Who are you, my pretty fair maiden?
The kurwa love story.
Who are you, my honey?
To było typowe love story. Do spania. Spać, kochanie. Skarbie. Ż ty kurwo! Nie lubię cię i tak! Wcale cię nie kochałem, żartowałem! Chodź tu.
Ik weet wel, het is een goede recht, de nieuwe tijd, net wat u zegt.
Tamta szmata mnie nie chciała.
Melancholie.
To pozwólcie, że wziąłem sobie nową
Voor tien cent, ik zag een moeders touwtje springen.
i zepuszczę <clears throat> na tę jakże piękną chwilę pierwszego ujeżdżania mojego raptora bardzo specjalną e, piosenkę. To dla ciebie, kochanie. Kurwa, połączyło mi się. To dla ciebie, mój słodki.
Nie ty. Mówię ci, Pumba, coś tu śmierdzi.
O, przepraszam.
Nie ty. Oni, ona i on. Sami.
Nie, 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 ląduj, ląduj, ląduj.
Czuję, co się święci.
Co?
Opętał ich zły duch. Dam głowę, że w tym naszym trio zostanie tylko dwóch.
Trio zostanie tylko dwóch.
Ta noc karesom sprzyja.
Ile masz udźwigu?
Miłosny tchnęła czar. W tej sytuacji romantycznej, co będzie strach się
Romantycznej. Strach się bać. Ptasior, kurwa, jego mać.
Miłość rośnie
Spierdalamy! Aaaa!
Nas spokojną, jasną noc.
Ptasior! Uciekaj!
Nareszcie świat zaczyna zgodnie żyć, magiczną czując moc.
Uciekaj, kochana! Ptasior leci tutaj! Me! Fuck!
Jak Marii wyznać miłość?
Leć! O!
Jak wytłumaczyć mam, kim jestem, co się stało, nie wiem.
Me!
Co robić, nie wiem sam.
A ty co ty robisz tu?
Jest tak zamknięty w sobie, lecz nie uwierzę, że nie będzie królem, skoro ma królewski ton i gest.
No leć! Chuj tam. Czekajcie.
Miłość rośnie wokół nas.
W sumie, wiecie co? Nie podoba mi się ten ptasior.
I w ten dotarło do skurbaka, że wcale mu na niej nie zależy.
Zmieniamy repertuar. Zdychaj. Aaaa! Siadło. Oddawaj siodło. <laughs>
Okazało się, że całemu zdarzeniu przyglądała się rycząca czterdziestka. Postanowiła wrócić do skurbaka po tym, jak zobaczyła, że jest w stanie zrobić dla niej dosłownie wszystko.
O! Czterdziestka! It's you! Kochanie! Moja rycząca czterdziecha. Kurwa, kamień, szybko. Szybko walimy ją na pizdę. Znaczy, kochamy ją mocno. Cześć, stój tu. Dobra. Tym razem z innej beczki wjedziemy tutaj. Moi drodzy. Jak kocha, to zapęta się w moje sidła.
O, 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 a, a. Zezowałem! Kurwa! O, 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 a, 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 a. O, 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 a, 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 a.
Teraz już wszystko wiem, bawiłem grubo się i w Ameryce. Gdzieś pod palmami raj, mówili jedź, bo tam podobno życie.
Kurwa mać. Co mi brakuje? Kamień! Woo!
To był przepiękny czas, życie tętniło w nas, pamiętasz miła?
Nie uciekaj! Stój!
Lecz to w ojczyźnie właśnie nam się przydarzyła.
Oh yes!
Miłość, miłość w Zakopanem, polewamy się szampanem.
Woo!
Rycerzem jestem ja, a ty królową nocy.
Ha! Woo, woo, woo!
Miłość czarzy twoje oczy, rozpędzona jak motocykl.
Woo!
Hej, wypijemy syćkie drinki jasno.
Woo!
Cekiny błyszczą twe, uśmiechem kusisz mnie, D J przygrywa.
Karmimy ją.
D J przygrywa. Splecione ciała dwa, tak piękni ty i ja.
sześćdziesiąt dziewięć procent mam na nim. <laughs> sześćdziesiąt dziewięć procent! Idealna chwila! Akurat na refren.